Jestem Derpi. Dzisiaj mamy bardzo specjalny odcinek. To jest specjal z okazji 5 subskrypcji. Teraz będę pływać w mazi i w wodzie. Najpierw w mazi, raz, dwa, trzy, start. Au! Bardzo lubię pływać, bo to jest mega super. A to jest naprawdę świetne. I ja lubię bardzo logo pączka. Więc mamy z tego pączka. Mamy pięknego pączka. Teraz idź do wody. Do wody! Ja jestem Derpi i bardzo lubię pływać. Jaka jest twoja... Pytanie dnia. Jaka jest twoja ulubiona postać z BMDI? Bo moja to jest akurat Kropla. Moja druga ulubiona postać, a moja pierwsza ulubiona postać to jest ogień. A ulubiona postać Bejden to jest zapałka! Zapałka!
Dzięki za uwagę dla Derpiego.